Cześć, witajcie. U nas znowu spore zmiany, ale tym razem nie tutaj w tym domu, tylko na naszej budowie. Chodź, Jasiu, jak chcesz. Chodź, chodź. Będziemy zaraz z Jankiem robić sok owocowy. Generalnie to wrócił do Janka katar na początku tygodnia i tak się ciągnie i ciągnie i przejść nie może. Będziesz mi pomagał?
Mogę tu nacisnąć?
Za chwilę, tylko musimy tu przysunąć. Gdzieś pogubiłam te pojemniki, które były dostosowane do tej wyciskarki. Nie chcę jakoś na siłę szukać, więc zaczynamy. Naciśnij. I co najpierw? Marcheweczka?
Jabłko.
To poczekaj, bo mama taką blokadę. Spróbuj. W tej wyciskarce fajne jest to, że ma taką blokadę właśnie, że kiedy tutaj wkładamy owoc, to się zamyka. Więc ciężko byłoby tam włożyć rękę.
Teraz leci sok z marchewki.
Tak, pięknie to wygląda. Co następne? To?
Jabłuszko.
Wybieraj sobie sam, co chcesz. No i kładź. Co teraz, marchewa?
Marchewa.
To może tak damy.
Oj, jeszcze tam jest jabłuszko.
To zaczekajmy. Wrzucaj. Ja proponuję teraz włożyć pęczek pietruszki, dobrze?
Dobrze.
Ale chwila, chyba tak tutaj to zrobimy.
Mamo, leci zielony.
A pietruszka ma bardzo dużo witaminy C. Jak byłam w ciąży, miałam problem z hemoglobiną, z żelazem, więc właśnie żelazo wchłania się przy odpowiedniej ilości witaminy C. Ale jeżeli chodzi o pietruszkę w ciąży, to poczytajcie sobie, ponieważ trzeba uważać.
Ja też. Ja też wrzucę.
Dobrze.
Parę minut poczekam.
Trochę minut poczekasz, a ja takie duże przekroję na pół,
Mhm.
bo by się nam nie zmieściło.
Ja nie, ja wrzuciłem jabłuszko. Ja wrzuciłem jabłuszko, a
Bo ty to jesteś taki mój pomocnik kochany.
wrzuciłem jabłuszko, a ty wrzuciłem jabłuszko do mojego.
To co? Wymieszają się i będzie więcej soczku.
Tak.
Janek! Chodź na soczek! Wiecie co? <laughs> Wołam Janka na soczek. I pierwszy raz w życiu, pierwszy raz w życiu dziecko mi odpowiedziało zaraz. Zawsze to przybiegał. Bawi się w pokoju.
A co to z jakiegoś jarmużu?
A co wyczuwasz? Nic już nie zostało.
Ja, tato, ja wyczuwam wam pietruszkę.
O.
Ja marchewkę i jabłko.
A Jasiu dobrze powiedział. To pietruszka.
Jest pietruszka.
Jesteśmy na budowie, poopowiadamy Wam teraz o tym, co nas czeka w najbliższych dniach. W ogóle jak to się czyściutko zrobiło, nie ma tych stempli budowlanych, więc od nowa spacerujemy i główka pracuje. Ja coraz to nowsze wizje łapię. Ale przechodzimy do sedna sprawy, czyli do góry.
Do góry, do dachu, który ma niedługo do nas przyjechać, na dniach.
Tak.
Mieliśmy w projekcie tradycyjną więźbę i przez przypadek, już tutaj nawiążę do dzisiejszego tematu wiązarów, przez przypadek trafiliśmy na, na projekty, na firmy, które tym się zajmują. Zaczęliśmy analizować, analizować. Wzięliśmy jakąś propozycję, jedną wycenę, drugą wycenę i się okazało, że to nie jest wcale taki zły temat, że można w ten sposób stawiać dachy. No i jest trochę zalet, szczerze mówiąc.
Właśnie zalet jest tutaj sporo, o których wcześniej naprawdę nie mieliśmy pojęcia. Generalnie jak usłyszałam wiązary, patrzę, tutaj mamy tradycyjną więźbę. My jakoś super nie znamy się od takiej strony technicznej na budowie, podejrzewam jak większość osób, więc od razu pewnie u nas się tego nie da, skoro mamy w projekcie.
Nasze, nasze wyobrażenie było tylko takie, że przychodzi osoba, robi ten dach, stawia, kładzie dachówkę i temat skończony, nie ma żadnej innej możliwości. A się okazuje, że jednak jest.
Więc jak ruszył u nas temat wiązarów, to wybrałam się na wycieczkę do Wrocławia. Grzesiek wtedy miał żniwa, więc musiałam zająć się tym sama, ale nie pojechałam tam sama, od razu zielone światełko, bierzemy Kacpra, Kacper ma drona, więc obleciał tą budowę z każdej strony. W sumie myślę, kurczę, będę stała pod takim wielkim domem, tak myślałam sobie, że może to być jakiś piętrowy, co ja tam zobaczę z dołu. No a z góry całkiem inaczej to wyglądało. Później Grzeniek dostał taką relację.
Pełna, pełna analiza. Ania zrobiła pełną analizę, a raczej ta pani, która na tej budowie też była, właścicielka,
Tak, spotkałam tam właścicielkę, bo okazało się, że oni mieszkają tuż obok w starym domu.
jednym słowem zrobiła za nas całą brudną robotę. Przeanalizowała chyba dwanaście firm z wiązarami.
Kilkanaście, naprawdę kilkanaście, otrzymała kilkanaście wycen, no i podpowiedziała nam, gdzie jej wyszło najkorzystniej. Ona też tam, u nich w ogóle dużo osób się w rodzinie budowało.
I się okazało, że okazało się, że w tą samą stronę poszliśmy.
Oczywiście oprócz tych wszystkich zalet, o których Wam powiemy, no to nie ukrywajmy, każdy patrzy na cenę. No i oczywiście my też to zrobiliśmy. Porównywaliśmy nie tylko wiązary pomiędzy wiązarami, ale też wiązary, a tradycyjna więźba dachowa.
Tak, i nie są to jakby jakieś wielkie różnice, tam nie dochodzą żadne zera dodatkowe do wiązarów.
Nie.
Można powiedzieć, że oferty były bardzo podobne. To, co sobie liczyliśmy, koszty drewna, koszty osoba, która ten dach nam złoży, a wiązary i położenie dachówki bardzo, bardzo równo. Tam oczywiście mogą różne wynikać różnice.
Tak, na przykład tutaj zdarzało nam się, że bez względu co wycenialiśmy, to różnice czasami były, bo po prostu ktoś zaszalał. Jeden pan, który robi dachy, jak zrobił nam wycenę całościową, to mnie aż wbiło w fotel. Więc myślę, że tak czy inaczej nie warto zawsze opierać się na jednej wycenie, tylko porównać sobie kilka.
A my założyliśmy tutaj cenę wiązarów plus koszt położenia dachówki. I to jest nasza kwota.
Tak. I materiał.
A jedni, ta, i materiał, a jedni, a inni nam wyceniali te, cały dach, nie wiem, od załóżmy stu czy tam stu dwudziestu do nawet dwustu złotych, więc różnice były bardzo duże.
Słuchajcie, to jeszcze nie jest wiązar, Grzesiek tutaj znalazł jakąś belkę z gwoździami, ale po prostu łatwiej będzie nam przekazać to, co chcemy, niż tak na sucho.
Tak, na tym eksponacie tutaj, Ania, chciałbym powiedzieć to, czego dowiedzieliśmy się między innymi od producenta, od Aldachu, czym się różni wiązar od takiej deseczki. Przede wszystkim wiązar jest z każdej strony gładko strugany, dzięki temu w razie czego, gdyby taki dach się palił, to ten ogień no, mniej będzie trawiony, ten ogień będzie się bardziej po tym, po tej desce ślizgał w takim przypadku.
Ślizgał. Dokładnie. Oprócz tego każda część tego wiązaru jest zabezpieczona, to drewno w całości jest zabezpieczone taką bio, bio takim preparatem, który działa na pleśnie, grzyby, ale oprócz tego też jest taki ogniochronny.
I na szkodniki jeszcze, czyli z każdej strony jest to zabezpieczone. Bardzo ważna rzecz, która też przechyliła tą szalę w stronę wiązarów. Przede wszystkim one są certyfikowane, czyli mamy pewność pod kątem wytrzymałości i pod kątem wilgotności. Mamy pewność, że, że te deski będą suche. Natomiast na co dzień to, co jest w okolicy, nasi znajomi, Jeżeli się budują, robią dach, zamawiają drewno z tartaku, to prawo budowlane mówi tak, że powinno być suche, że możemy dach robić z drewna suchego, a najczęściej
Nawet nie, że powinno, że musi być niby.
tak, że musi być konkretnie. Natomiast najczęściej wygląda to tak, że przyjeżdża z tartaku i od razu ląduje na dachu. Szybko jest wiązane, żeby się nie wyginało na każde strony, bo jest najzwyczajniej w świecie jeszcze mokre. No i tutaj jednak bardzo duży plus, że mamy ten certyfikat i wiemy, z czego będzie nas, nasz dach zrobiony.
Tak, a ostatni plus, o którym chciałam powiedzieć, jest taki, że tutaj firma nas zapewniła, że przyjeżdżają do nas w piątek, są przez cały dzień i odjeżdżają koniec pracy związanych właśnie z naszą konstrukcją dachową, więc szybkość i na pewno też precyzja, bo jednak co innego jest w stanie wychwycić oko ludzkie, a inaczej na takiej produkcji to wygląda, gdzie są już odpowiednie maszyny, komputery, lasery.
Tak, tam nie ma przypadków, wszystko jest komputerowo mierzone, cięte. No trudno przy takiej sytuacji jakieś błędy. Rozmawiając też z wykonawcami, no niestety też ja akurat się spotkałem z takimi sytuacjami, gdzie drewno, które docelowo miało być zaimpregnowane, załóżmy z jakiegoś tartaku, z jakiegoś miejsca, było tylko powlekane jakąś farbą, tak żeby przypominało zaimpregnowane, było niebieskie czy tam zielone, a po kilku latach okazywało się, że to wcale nie było zabezpieczenie drewna, tylko jakiś tam preparat, żeby to zabarwić i żeby oczywiście zmniejszyć koszty.